Zbliżają się wakacje. Czas przygotować czytniki na letnie zaczytanie. Zostań ze mną, podpowiem Ci, na jakie majowe nowości warto zwrócić uwagę. Remigiusz Mróz, Berdo, wydawnictwo Filia. Wiktor Forst chyba nigdy nie zazna odpoczynku. Uciekł w Bieszczady, ale nawet tam zło go dopadło. W okolicy grasuje prawdopodobnie seryjny morderca, który wypala ofiarom tajemniczy symbol między oczami. Miejscowa policja jest bezradna. Pomóc może tylko Forst. Czy nowe śledztwo pomoże mu stanąć na nogi po traumie? Marin Allingham, Morderstwo o poranku, wydawnictwo Mando. Tłumaczenie Ewa Ratajczyk. Czy mieliście już okazję poznać Florę Steele, przebojową księgarkę i zapaloną rowerzystkę? Jeśli nie, a lubicie cozy crime i powieści Agaty Christie, to koniecznie to nadróbcie. W tej części serii Flora oraz autor kryminałów Jack Carrington wyruszają na wymarzony urlop. Jednak nie dane im będzie odpocząć, bo obok wynajmowanego przez nich domku znajdą ciało mężczyzny. Urocze krajobrazy Kornwalii staną się świadkami pościgu za mordercą i walki o życie Jacka. Marek Stelar, Kameleon, wydawnictwo Filia. Nowa powieść laureata Nagrody Wielkiego Kalibru to kryminał w komediowej odsłonie. Mikołaj Bożym jest złodziejem, prowadzi interes razem z udającą sprzątaczkę współpracowniczką i dotąd jakoś udawało im się unikać stróżów prawa. Niestety pewnego dnia wpadają w łapy funkcjonariusza rządowej agencji, który składa im propozycję nie do odrzucenia. Lekka, przezabawna, niezobowiązująca lektura, idealna na wakacje. Mika Nousiainen, Korzenie. Opowieść genealogiczno-stomatologiczna. Wydawnictwo Książkowe Klimaty przełożył Sebastian Musielak. Gdyby Pekke nie rozbolał ząb, nigdy nie dowiedziałby się, że ma przyrodniego brata dentystę. Gdyby Pekke nie przyszedł do jego gabinetu, Eske nigdy nie wyruszyłby w najbardziej ekscytującą podróż swojego życia. Zabawna powieść drogi o poszukiwaniu swoich nomen omen korzeni, zapraszająca do wielu rozważań na temat życia, podejmowania ważnych decyzji i wpływu rodziców na nasze losy. Jakub Małecki, Korowód, wydawnictwo S Q N. Remigiusz Mróz, który był jednym z pierwszych czytelników tej powieści, powiedział o niej bezczelnie kreatywna. Nie można streścić jej fabuły ani opowiedzieć o ciekawym koncepcie, na którym opiera się konstrukcja książki, nie zdradzając jej największej tajemnicy. Mogę więc tylko powiedzieć, bardzo warto przeczytać Korowód i wraz z bohaterami udać się w podróż przez różne czasoprzestrzenie. Zachęcam również do obejrzenia rozmowy z Kubą Małeckim, którą znajdziecie na Facebooku i YouTubie Legimi.
Eliza Kącka, Wczoraj byłaś zła na zielono, wydawnictwo Charakter. Autobiograficzna proza o doświadczeniu samotnego macierzyństwa, o relacji z córką, która odmiennie postrzega i rozumie świat, i o spotkaniu z innością, która jest wielką tajemnicą. Ale to także opowieść o samej autorce, krytyczce i badaczce literatury, która musi poprosić o pomoc i ułożyć sobie na nowe relacje ze swoimi rodzicami. Poruszająca, piękna proza. Sarah Adams, The Rule Book, wydawnictwo Filia, przełożyła Malwina Stopyra. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Zaczynacie nową pracę, a waszym pierwszym ważnym klientem jest osoba, której kiedyś złamaliście serce. Trochę niezręcznie. Jak z tego wybrnie Nora, aspirująca agentka sportowców, która na swojej zawodowej drodze spotka ponownie Dereka, byłego chłopaka, a teraz słynnego skrzydłowego N F L? Przeczytajcie tę uroczą komedię romantyczną, a jestem pewna, że sięgniecie także po inne powieści tej autorki. Aleksandra Rak, Jaśminowe babeczki, wydawnictwo Flow. Ciepła, otulająca serce opowieść o czterech przyjaciółkach, które stoją przed ważnymi życiowymi wyborami. Dagmara stara się, by jej herbaciarnia przetrwała. Gabrysia po stracie pracy stawia wszystko na jedną kartę. Honorata sprzeciwia się mężowi, który przekonuje ją, by rzuciła pracę i zajęła się domem, a Alicja czuje się zagubiona po porodzie i rozważa nawiązanie kontaktu z rodzicami. Zróbcie sobie jaśminową herbatkę i przeczytajcie tę opowieść o magii kobiecych więzi. Emily Henry, Funny Story, wydawnictwo Poradnia K, przełożyła Monika Skowron. Daphne i Miles mają złamane serca. Daphne liczyła na stabilizację i miłość na zawsze z Peterem, a Miles był zakochany w Petrze. Cóż, oboje muszą porzucić marzenia, bo ich partnerzy planują wspólną przyszłość. Daphne musi się wyprowadzić od Petera, Miles ma wolny pokój po Petrze, więc porzuceni postanawiają zamieszkać razem. Pewnej zakrapianej nocy wpadają na szatański plan. Funny Story to komedia romantyczna z motywem fake dating oraz wzruszająca opowieść o porzuceniu, straconych marzeniach i odbudowywaniu swojego życia. Adam Przechrzta, Antykwariat pod Salamandrą, wydawnictwo Fabryka Słów. Pierwszy tom nowego cyklu, którego akcja toczy się w mrocznej i pełnej magicznych portali Zielonej Górze. Jego główny bohater, Janusz Magnuszewski, nie planował zostać magiem. Prowadził antykwariat i wiódł spokojne życie. Jednak śmierć jego ojca, wielkiego maga, zmieniła wszystko. Janusz, wrzucony w świat demonów, czarownic, krwawych intryg, musi szybko poznać jego reguły, by przeżyć. Jedno jest pewne, ani on, ani czytelnicy nie będą się nudzić.
Jay Kristoff, Cesarstwo Potępionych. Wydawnictwo M A K, tłumaczenie Wojciech Szypuła i Małgorzata Strzelec. Drugi tom serii o ostatnim Srebrnoświętym, walczącym z istotami ciemności, które przejęły władzę nad światem. Wampiry zbudowały cesarstwo na zgliszczach ludzkiej cywilizacji. Nadeszła noc, w której próżno szukać nadziei. Gabriel de Leon, ostatni z Bractwa Srebrnego Zakonu, kontynuuje swoją opowieść pełną krwi, emocji i namiętności. Powieść zbiera najwyższe oceny czytelników za epickie zwroty akcji, charakterystyczny język i humor oraz kreację wampirzego świata. Polecamy ją dorosłym fanom i fankom opowieści o wampirach. Cztery żywioły magii, wydawnictwo S Q N. To antologia, w której przeczytam opowiadania czterech znakomitych pisarek fantasy: Anety Jadowskiej, Marty Kisiel, Magdaleny Kubasiewicz i Mileny Wójtowicz. Motywem przewodnim są cztery żywioły: powietrze, ogień, wiatr i woda. Każdej z autorek przypadł jeden z żywiołów. Każda interpretuje temat w charakterystyczny dla siebie sposób. Będzie wesoło, ale będzie również refleksyjnie. Antologia to super pomysł, jeśli dopiero zaczynacie przygodę z fantasy, albo na przykład chcecie sprawdzić, czy styl danej autorki będzie Wam odpowiadał. Anita Sobczak, Sama. Rozmowy o samotnym macierzyństwie. Wydawnictwo Mando. Macierzyństwo to wielka zmiana w życiu, najtrudniejsze i najpiękniejsze wyzwanie. Jak radzą sobie z nim samotne mamy? Anita Sobczak rozmawia z kobietami, które mają to doświadczenie, odeszły od ojców dziecka, ich partner lub mąż zmarł lub świadomie wybrały drogę samotnego macierzyństwa. Jak wygląda ich codzienność, czego się boją, o czym marzą, co jest dla nich trudne, a co daje radość. Przeczytajcie rozmowy między innymi z Renatą Przemyk, Pauliną Młynarską i Katarzyną Glinką. Siergiej Miedwiediew, Wojna Made in Russia. Wydawnictwo Krytyka Polityczna, przełożyła Hanna Pustuła-Lewicka. Ciekawa propozycja dla osób interesujących się geopolityką. Wnikliwe spojrzenie na wojnę w Ukrainie oczami Rosjanina. Siergiej Miedwiediew jest rosyjskim naukowcem przebywającym na emigracji, który w swojej książce stawia tezę, że napaść na Ukrainę nie wynika z chorych ambicji Putina, a jest konsekwencją niszczącej tkankę państwa od dekad autorytarnej władzy, używającej takich narzędzi jak kłamstwo, okrucieństwo i korupcja. Paulina Januszewska, Gówno dziennikarstwo. Dlaczego w mediach pracuje się tak źle? Wydawnictwo Krytyka Polityczna. Marzyli, by być dziennikarzami. Praca jest sensem ich życia. Ich dziennikarskie autorytety radziły im, by pracowali ciężko, bo tylko w tak w tym zawodzie można trafić na szczyt. Nie wspomnieli jednak, że na szczycie jest bardzo mało miejsca i zmieszczą się na nim tylko nieliczni uprzywilejowani. Paulina Januszewska oddaje głos młodym dziennikarkom i dziennikarzom sfrustrowanym, zajechanym psychicznie, mobbingowanym, pracującym za najniższe stawki. Tak wygląda w Polsce praca w tym prestiżowym, wydawałoby się, zawodzie. Przeczytajcie koniecznie, jeśli marzy Wam się praca w mediach.
Kerstin Gier, Niezapominajka. Czego nie widać w świetle. Wydawnictwo Must Read. Autorka trylogii snów i trylogii czasu powraca z nową historią. Tym razem to opowieść o nieoczywistej relacji między popularnym chłopakiem Quinnem a szarą myszką Matildą, kochającą książki fantasy. Kiedy Quinn nagle zaczyna widzieć dziwne rzeczy i gonią go postaci jak z koszmaru, postanawia porozmawiać o tym z osobą, na której ocenie kompletnie mu nie zależy. I nawet nie przypuszcza, że rozmowa z Matildą będzie początkiem magicznej i pełnej niebezpieczeństw przygody. Maria Krasowska, Niebo, wydawnictwo U and Y A. To trzeci tom cyklu Fala, opowieści o relacji między Sydney i Elvisem, którzy poznali się w nadzwyczajnych okolicznościach. Po przejściu tsunami na Bali znaleźli się na wyspie, na której musieli walczyć o przetrwanie. W tej części Sydney przeżywa rozterki i wątpliwości dotyczące jej związku i staje przed moralnymi dylematami. Mańka Smolarczyk, Osobliwy dar Wanilii Bourbon, wydawnictwo Young. Mama Wanilii Bourbon zniknęła w dziwnych okolicznościach. Dziewczyna została sama z mnóstwem pytań, tajemniczym pergaminem i laską wanilii. Wraz z mamą zniknął także klucz do receptury perfum, których produkcją zajmuje się jej rodzina. Wanilia przeprowadza się do wyrachowanych krewnych, którzy nie będą jej ułatwiać rozwiązania najważniejszej zagadki. Na szczęście znajdzie tajemniczego sojusznika. Czy dziewczynie uda się zrozumieć swój niezwykły dar? Niezapominajka to opowieść pełna zapachów. Radość pachnie cytrusami, zaskoczenie fiołkami. A jaki zapach ma miłość? Sen Alicji, czyli Jak działa mózg, wydawnictwo Mando. Wspólna książka profesora Jerzego Vetulaniego, Marii Mazurek i Marcina Wierzchowskiego, teraz w formie przepięknego słuchowiska z udziałem aktorów Teatru imienia Słowackiego w Krakowie. Poprzez opowieść o Alicji i jej śnie w przystępny sposób wyjaśnia dzieciom, jak działa ludzki mózg, jak to się dzieje, że śnimy i skąd się biorą emocje. Do wspólnego słuchania. Dzieci będą zachwycone, a dorośli na pewno nie będą się nudzić. Patrycja Południkiewicz-Kędzior, Mamy chwilę, wydawnictwo Studio Koloru. Książka, która przybliża dzieciom pojęcie self-care. Opowieść o czteroletnim Stefciu i jego opiekuńczej, czułej mamie, która czasem potrzebuje odpocząć, mieć po prostu chwilę na oddech. Stefcio próbuje zrozumieć, co to znaczy dbać o siebie i dlaczego tak ważny jest odpoczynek. Katarzyna Wierzbicka, Wakacje pełne magii, wydawnictwo Miętówka. Książka w sam raz na lato, pełna magii, słowiańskich mitów i przygód. Trzynastoletnia Magda ma niezwykły dar. Potrafi czytać w myślach. Musi go jednak ukrywać przed rodziną nieświadomą istnienia magii. Jedyną osobą, która zna jej tajemnicę, jest tato, po którym odziedziczyła tę umiejętność. Podczas rodzinnych wakacji nad jeziorem znika najmłodsza siostra Magdy i tu zaczyna się przygoda. Dziewczynka musi stawić czoła niebezpieczeństwom zagrażającym jej najbliższym. Nowości wybrane? To idziemy czytać. Najlepiej w plenerze. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!